Dzień dobry Państwu. Proszę o zajęcie miejsc. Otwieram 24. sesję Rady Miejskiej w Gołdapi. Ustawowy skład liczbowy Rady Miejskiej wynosi 15 osób. W tej chwili na sali jest 8 radnych oraz 4 zalogowanych do systemu, czyli w sesji uczestniczy 12 radnych, co stanowi kworum niezbędne do podejmowania prawomocnych uchwał. Witam serdecznie Panie i Panów radnych, witam pracowników Urzędu Miejskiego, witam naszych mieszkańców. Spełniając obowiązek informacyjny wynikający z artykułu 13 ust. 1 Ogólnego Rozporządzenia o ochronie danych osobowych, czyli RODO, informuję, że przebieg posiedzenia jest rejestrowany. Zgodnie z artykułem 6 ustęp 1 litera C RODO przetwarzanie danych jest dopuszczalne wtedy, gdy jest niezbędne do wypełnienia przepisów prawa. Przepisy prawa w naszym wypadku wynikają z artykułu 20 ust. 1b ustawy o samorządzie gminnym, który nakłada obowiązek rejestrowania i udostępniania audiowizualnych nagrań z przebiegu sesji Rady Miejskiej. Są one dostępne na Biuletynie Informacji Publicznej Urzędu Miejskiego w Gołdapi, w kanale YouTube oraz Sesja TV. Proszę Państwa, wczoraj zostaliście poinformowani o moim wniosku, który za chwilę zgłoszę, mianowicie o przerwanie obrad sesji, przełożenie jej na termin jutrzejszy. Korzystam tym samym z paragrafu 5 ustęp 2 regulaminu Rady. Składam więc wniosek o przerwanie sesji i kontynuowanie jej jutro, to jest 8 lipca o godzinie 13. Powodem przerwania sesji jest ceremonia pogrzebowa pana Krzysztofa Szczawińskiego, w której, już jak Państwo sami widzicie, uczestniczy wielu urzędników Urzędu Miejskiego w Gołdapi, w tym burmistrz również chce uczestniczyć w tym smutnym pożegnaniu wielu radnych. To powoduje, że nasza sesja praktycznie jest niemożliwa do odbycia w dniu dzisiejszym. Przypomnę, jest to sesja absolutoryjna. Zwrócę się do Państwa teraz radnych z pytaniem, czy są inne wnioski ze strony Państwa radnych. Skoro nie, poddaję pod głosowanie wniosek o przerwanie sesji i kontynuowanie jej jutro, 8 lipca o godzinie 13. Bardzo proszę o głosowanie.
Brak głosu pani Monika Wałejko. Zaraz wyjaśnimy tę sytuację. Dziękuję bardzo. W tym momencie było nas już 13 radnych. Wszyscy radni w liczbie 13 powiedzieli się za przełożeniem dzisiejszej sesji Rady Miejskiej na jutro, na 8 lipca na godzinę 13. Zapraszam wszystkich serdecznie Państwa. Dziękuję za przybycie. Do widzenia.